To koniec, Ibrahim. Miałem cię za przyjaciela. Za najbliższego drucha, Za brata. Myliłem się. Panie, ja... Jak mogłeś mi to zrobić? Zdradziłeś mnie. Nie. Nie zdradziłem. Wolałbym umrzeć, niż cię zdradzić. Powiedz, co ja takiego zrobiłem. Zabierzcie go. Nie chcę go widzieć. Panie. Pójdę na śmierć, jeśli każesz, ale chcę wiedzieć, jaka jest moja wina. W imię sprawiedliwości Bożej, nie skąd mi tego? Wstań. Mówisz, że to jedyne, co chcesz usłyszeć przed śmiercią? Dobrze. Odejdźcie. Uwolnię cię z tego piekła. Co wybierasz? Raj czy piekło? Bo w czyśćcu nie pozostaniesz. Wybieraj, co wolisz. Pieczęć, czy sztylet? Pamiętaj oba mogą odebrać życie. Niechaj stanie się Twoja wola. Jesteś wart osmańskiej pieczęci, Ibrahimie. Nie bój się, weź, odszedł ze stanowiska. Wybacz, czy źle cię zrozumiałem? Chcesz mnie mianować wielkim wezyrem? Zadałem Piri Paszy jedno pytanie. Chciałbym ofiarować jednemu ze sług ważne stanowisko w zamian za wielkie zasługi. I nie wiem, co to może być. Jak sądzisz, Paszo? Sizce hangi makam münasip olur? Öyle Bliskiemu słudze odpowiadać może tylko to, które ja zajmuję. Chodzi o pasze, który bardzo zasłużył się dla Państwa. Dla niego przyszedł czas spoczynku. Wiesz, co nas spotkało na Rodos. Będę służył do ostatniej kropli krwi, by z honorem dzierżyć tę pieczęć na usługach państwa osmańskiego. Wiem. Pierczęć ta będzie przy tobie do ostatniej kropli krwi. Ja Ibrahim, zabrany z Pargi w wieku lat 10, przyjąłem islam. W wieku lat 17 zostałem sokolnikiem sułtana. Osiem lat później jego szambelanem. Mając 28, zostałem mianowany wielkim wezyrem naszego władcy. Noszę w sercu piekło i niebo. Okiełznałem swego szatana, a teraz tkwię wiernie na stanowisku. Ja, wieczny strażnik bram, czyścica, sługa wielkiej porcy, Ibrahim. Ten, który stojąc na straży sułtańskich sekretów, zawsze balansuje na krawędzi. Każdego dnia w głębokim spojrzeniu władcy widzę swój pogrzeb. Im uważniej spoglądam, tym prędzej zmierzam ku śmierci. Ja, którego śmierć musi być przypadkiem.